Siemanko, witam Was w podsumowaniu tygodnia treningowego Road to 800 w totalu. Generalnie ten tydzień był dosyć dobry i skłamałbym, gdybym powiedział, że dosyć, bo był bardzo dobry. Generalnie borykałem się z problemami z najszerszym, który był zbyt spięty z lewej strony, przez co musiałem go w zasadzie rozluźniać i potem wracać mu napięcie tak, żeby faktycznie pracował. Udało się to zrobić. Generalnie tutaj w tle wiadomo, trening leci. Z wyników, no to tak, tutaj widzicie 70 na 3 z RP 9,5. Generalnie fajny wynik, PR życiowy, bardzo fajnie. Przed tym było 167,5 kg na 3, też RP 9. I wiedziałem, że to nie jest koniec potencjału, że tutaj jest jeszcze szansa, ale to zobaczycie w ostatniej ławie, co się będzie działo. Na razie mam SBD, tutaj siad 225 kg na 3 RP 7. Bardzo lekkie, określiłem na początku jako 8,5, ale to było siódemka spokojnie, bo widać jeszcze, że tutaj jest bardzo duży zapas. Po tym dwie serie backoffów i tutaj pierwszy raz zastosowałem sobie dwustopniowe backoffy. Tutaj jest 202,5 na 3 RP9. Jako że było to dosyć ciężkie, no generalnie backoffy dwustopniowe stosuję kiedyś serio ciężko i wiem, że nie wypełnię założeń treningowych, no to wolę zrobić coś takiego niż po prostu się męczyć, latać z tą sztangą, zabijać się, no to nie było lekkie ogólnie, nie? W sensie tak mi się wtedy wydawało, to teraz patrzę RP 8 gdzieś, no ale miał być to trening tego ciężki, wyszedł lekki, ale to akurat dobrze. Tu 182,5 na 3 RP 6, no było to lekkie, tu nie ma co się oszukiwać. Generalnie co do siadów, no to bardzo mocno spłyciłem pozycję, bo siadałem ATG, co było błędem. Tutaj mamy ławę 160 na 3 RP 8 i tutaj touch and go, więc fajnie. Nie, chwilka. Nie, to nie jest touch and go, tu jest pauza. To z pauzą było, więc fajnie, leciutko. Tutaj jeszcze back off 145 na 3 RP od 6 do 7,5 i to były 3 serie, więc generalnie no łatwa robota, nie? Tutaj nie musiałem się wysilać, back offy mają być lekkie, przyjemne, żeby trochę na technice popracować, nie? Dobra, i tu mamy ciąg z właśnie tego SBD. Tu mamy 210 rozgrzewkowe na trójkę, generalnie zamek boli, wiadomo. Tutaj musiałem właśnie zamek zacząć stosować, no już te dwójki, trójki, nawet czwórki zacznę. Siemano, ja już po pedaliadzie, czyli takim rozruszaniu się po ciężkim SBD powiedzmy. No i co, podsumuję w ogóle tę większość tygodnia w zasadzie, większą połowę. Jeśli nie wiem, czy powinno mówić większą połowę, ale nieistotne, po prostu większość tygodnia już zrobiłem treningowo. Więc generalnie jeśli chodzi o Poniedziałek, fajna ława, 167,5 na 3 ruchy. I jeżeli chodzi o wtorek, no to wiadomo, reścik. Środa fajne SBD wyszło, wszystko poszło po myśli, tak jak miało. Nic się nie zepsuło, nic się nie spartoliło, także fajnie. 225 na 3 z zapasem na półtora, może dwa ruchy w siadzie. W ławie stabilne 160 z fajnymi dosyć pauzami na trójkę. Z zapasem na powiedzmy tam powtórzenie może dwa, ale bliżej powtórzenia. No i ciąg 240 na trójkę. Jedynym limitem był zamek, a to się spodziewałem, więc adaptacja właśnie tego progu bólowego przy zamku postępuje, więc powinno być mega fajnie. No, także to było na tyle w sumie. A, jeszcze dzisiaj czwartek, pedaliadka, to już mówiłem. Porobiłem sobie rotację, porobiłem sobie wszystko. W dosyć dobrym stanie jest to ciało, jak na to, że jeszcze dzisiaj miałem WF. Także fajnie, nie? No więc przygotowania idą dobrze, lecimy dalej. Dobra, nagadałem się, wszedł błąd, tu jest 160 na 3 i tu są pauzy, tam było 142,5, jeśli nie mylę. Generalnie nie ma to znaczenia większego. Tutaj już ta ława zaczyna wyglądać fajnie. No to było to ciężkie, nie? A tutaj ciach, nie? To jest dosłownie, no, po pedaliadzie, nie? SBD, a pedaliada, nie? Jaka jest różnica? No dzień ławy, nie? Generalnie. Fajnie piknęła. Ogólnie to było strasznie lekkie. Ja się do tego nastawiałem, że to było mega ciężkie, a to było mega lekkie. Dobra, no tutaj mamy adaptację 2,9, box squat 60 cm. No i lecimy, nie? Generalnie tutaj siadła piątka i siódemka. No i było fajnie to siadło, było to ciężkie, wiadomo, nic dziwnego. Jeszcze robię sobie, ale nie nagrywałem, siady właśnie nienaganną techniką. Jest takie trzy serie po 135 kg na 5. Dzięki za uwagę i do następnego.